Sztuczki mózgu przedstawiają zupełnie nowe wyzwanie. Zanurz się w 10 ekscytujących łamigłówkach pełnych podstępnych różnic. Czy zdołasz je wszystkie znaleźć? Masz 90 sekund na każdą rundę, aby udowodnić swoje umiejętności. Każda poprawna odpowiedź zwiększa Twój wynik. Nie przegap zabawy. Subskrybuj nasz kanał i przygotuj się na jeszcze więcej ekscytujących zagadek. Czy potrafisz znaleźć wszystkie trzy ukryte zmiany? Świetna robota! Trzymaj tę dobrą passę. Ostatnie chwile uciekają, pośpiesz się. Ta runda oficjalnie dobiegła końca. Oto sekretne zmiany. Udało się! Czas na kolejne wyzwanie. Przyjrzyj się uważnie i znajdź trzy różnice. Awansujesz na wyższy poziom. Nie przestawaj.
Zostało tylko 10 sekund, daj z siebie wszystko. Zakończyliśmy ten etap. Teraz wszystko zostało ujawnione. Kolejne zwycięstwo. Zobaczmy, co dalej. Zachowaj czujność i odkryj wszystkie trzy ukryte szczegóły. Nic cię nie zatrzymuje. Pnij się coraz wyżej. Nie ma już czasu do stracenia, przyspiesz. To koniec tej rundy. Oto te trudne do znalezienia szczegóły. Świetna robota. Gotowy na następną rundę.
Każdy obraz skrywa tajemnicę. Czy wykryjesz wszystkie trzy? Świetny wysiłek. Skup się i idź dalej. Zostało tylko 5 sekund, działaj szybko. Sesja dobiegła końca. Oto rozwiązania. Świetna robota. Czeka cię nowe wyzwanie. Szukaj uważnie i znajdź trzy subtelne zmiany. Niesamowita robota. Trzymaj się kursu i idź naprzód.
Czas prawie się skończył, daj z siebie wszystko. Zakończyliśmy tę część. Oto co mogłeś przeoczyć. To było imponujące. Idziemy dalej. Skup się na szczegółach, czy znajdziesz wszystkie trzy. Jesteś nie do zatrzymania. Sięgaj wyżej. Każda chwila się liczy, nie zwalniaj. To koniec tej fazy. Różnice teraz się wyróżniają. Zwycięzca. Czas na kolejne wyzwanie. Runda bonusowa. Zakręć kołem i sprawdź swoje szczęście. Niestety, zdobyłeś 0 punktów.
To trudne wyzwanie. Każdy obraz ma ukrytą niespodziankę. Czy znajdziesz wszystkie cztery? Każdy ruch się liczy. Dąż do więcej. Czas prawie się kończy, daj z siebie wszystko. Koniec tej tury, wszystko skończone. Oto, co było ukryte przez cały czas. Niesamowite! Gotowy na kolejne zadanie. Sprawdź swoją spostrzegawczość i znajdź trzy ukryte różnice. Bądź czujny. Pokazujesz swoją siłę.
Zostało tylko 10 sekund, wykorzystaj je. Kończymy tę rundę. Świetna robota. Sukces! Czas na kolejne wyzwanie. Skanuj każdy zakątek i złap każdą zmianę. Niezłomny duch. Dąż do sukcesu. Czas szybko ucieka, działaj. To ostatnie chwile tej gry. Dwie znalezione, ale jedna pozostała. Możesz ją znaleźć? Podziel się odpowiedzią w komentarzach. Kolejne zwycięstwo. Utrzymuj tempo. Odkryj 3 ukryte zmiany czekające na znalezienie.
Genialna gra. Idź dalej naprzód. Zostało tylko kilka sekund. Walcz do końca. Ten segment jest zakończony. Udało się. Świetna robota. Świetna robota. Twoja nagroda czeka. Odbierz ją. Jak ci poszło? Napisz w komentarzach, czy zdobyłeś złoto, srebro czy brąz. Gotowy na kolejne wyzwanie. Do zobaczenia tam.